Moi drodzy, do dzisiejszego testu, testu prezentacji mycia felg, mycia kół wybraliśmy kilka produktów. Wszystkie produkty polskich marek, żeby było ciekawiej.
No tak.
No tak.
Good Stuff Tire Dressing na sam koniec, czyli zabezpieczenie opony. Zobaczymy, tak, matowe wykończenie.
Matowy.
Zobaczymy, jak długo będzie nam ten produkt siedział. Do kolejnego odcinka będziemy go wozić na oponach i zobaczymy, czy przeżyje. Wymyjemy felgi Well Warriorem, czyli silnym środkiem do mycia felg. Deironizerem naszej ulubionej marki K dwa Roton Pro.
Roton Pro. Ale to już jest taka linia ta bardziej właśnie Pro, bo jest jeszcze zwykły, nie?
Wiem, Pro, Pro, dokładnie. A przed nałożeniem dressingu na opony wymyjemy, wyszorujemy je dokładnie Tire and Rubber Cleanerem z Cleantecha, więc takie cztery produkty w dzisiejszym materiale się pojawią. No i zobaczycie, że ta pielęgnacja felg to nie jest wcale taki prosty etap, bo w moim,
Spsikać karszeregi.
No nie, trochę wymaga.
nie, w moim odczuciu e, pielęgnacja felg jest nawet bardziej skomplikowana i czasochłonna niż mycie samej karoserii.
Trochę wymaga. Niż mycie. Tak.
Także to wszystko w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
Ale najpierw mnie interesuje ta maska. Psiknijmy,
Zadziałamy z maską najpierw.
Od niej zaczniemy.
zobaczymy, czy ten wosk żyje na tym, a potem zajmiemy się myciem felg.
Mhm. Dobra, powiedzcie mi, jaki jest najmocniejszy kwas na rynku według was? Tak z doświadczenia.
Siarkowy.
<laughs>
<laughs> No to na pewno.
<laughs> Wyżarłby ją cało.
Powiem ci, wczoraj się siarkowym bawiłem.
No dobrze, że masz, wiesz, paluszki całe.
Całe ręce.
No, no, ale powiem ci tak, e, to widzowie zobaczą akurat na innym materiale, to po prostu byłem w szoku, jak wrzuciliśmy śruby, ale normalnie jak woda, ten kwas to normalnie bulgotał, jak wrząca woda.
No nie, no to parowanie, cały ten proces, wiesz.
Ja nie miałem doświadczenia, więc nie wiem.
Na w akumulatorze widziałem.
<laughs> Ale... A no tak.
No z akumulatora wzięliśmy.
Tak, ale wiesz, no najbardziej popularne kwasy, no to te do felg, takie normalnego użytku powiedzmy, nie?
No tak, tak naprawdę z tego, co my używamy, no to Cleanwell z Cleantecha. Tak naprawdę dość mocny kwas.
Bo on jest chyba koncentratem, tak.
To jest koncentrat, tak.
Koncentrat, tak.
Rozrabiamy jeden do dziesięciu, jeden do dwudziestu, zależy od tego, jaki efekt potrzebujemy i do czego potrzebujemy użyć. Myślę, że to będzie dobre, żeby wytestować wytrzymałość powłoki, jeśli mamy testować pod względem kwasów.
Tak.
Dobra, czyli zrobimy tak, pryśniemy na jedną i drugą połowę, poczekamy dwie trzy minuty, jakąś
Dokładnie.
Płuczemy, płuczemy, psikniemy taką mgiełeczką wodą, później, wiesz, nie będziemy się tu z kerszerem bawić i zobaczymy,
reakcję. Tak, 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 tak.
Mhm.
I zobaczymy właśnie później, jak to,
co się wydarzyło na...
Dokładnie.
jak to wyżarło.
Mamy to jeden do dziesięciu w tym momencie rozcieńczone. Jest najmocniejszy, który możemy użyć.
Mhm.
Lewa strona, dokładnie ta, była zabezpieczona woskiem. I zobaczymy, co tu się stanie.
A pryśnij z góry, zobaczymy jeszcze jak u góry dla porównania. No w sumie jest widać już plamę.
Widać taką plamę dokładnie, gdzie się ten kwas rozlał.
Ale u góry kropelkuje.
W miarę kropelkuje jeszcze.
Czyli jeszcze coś się trzyma.
Prawa strona powłoka.
No chyba lepiej spływa.
Nie no, dużo.
Nie widać tak tej plamy.
Zdecydowanie lepiej. Aczkolwiek na pierwszy rzut oka jakiejś wielkiej różnicy ja tutaj nie widzę.
Jest dość podobnie. Jest dość
No ale,
No.
podobnie.
no ale tutaj, tutaj patrzcie, no tu jest, jest plama, nie? Inaczej się zachowuje.
Nie no, plama jest, oczywiście, jak najbardziej. Natomiast ja bardziej patrzę pod kątem zachowania się kropli, wiesz? Bardzo są zbliżone, tak. Bardzo są podobne.
Powłoka w ogóle ją nie ruszyło. Nic, można Nic. Powiedzieć. No tutaj jest jakaś plama, ale tutaj to już z tym woskiem to jest taki temat.
Śliski.
<laughs> Dokładnie.
Jak to z woskiem?
A psiknijmy jeszcze na tą stronę.
<laughs> Samą wodą?
No, zobaczmy, co tu się wydarzy.
One eternity later.
Dziwna historia, nie?
Nawet się trzyma.
To ja proponuję jeszcze jeden test.
Bo kurwa nie wiem.
Propo, proponuję jeszcze jeden test. Ja bym prysnął teraz jakimś opryskiem, żeby osłabić, yy, że tak powiem, i jedną i drugą stronę jakimś mocnym stężeniem. Co tu mamy?
Pryłosza takiego mocnego.
Tak, to jest takie mocniejsze stężenie.
Przemysłóweczka taka, wiesz.
E, dokładnie.
Jak, jak ty lubisz, taki odbruda, odbrudziak.
Czyli odbrudasiacz.
O, właśnie, dokładnie.
Odbrudaś, tak.
Czyli to powinno nam ściągnąć wosk.
E, myślę, że z woskiem powinno sobie poradzić. Zostawić na chwilkę na masce.
Pompuj, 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 pompuj.
Psiknę ja. Napompowane, bo już ciśnienie jest.
Oczywiście.
Na bogato lecisz, widzę.
Nie oszczędza.
Dobra, ścieknie i tak.
Takie na deser.
<laughs> Pik.
<laughs> Ile czekamy?
Około minuty.
Z dwie nawet może mu damy.
Pewnie.
Later that same evening.
Teraz to widać.
Ta sama historia co na Abarcie.
Ta sama historia co na Abarcie i wydaje mi się, że gdybyśmy kwasior spłukali od razu dużym ciśnieniem spod Kerchera, to też byśmy to widzieli.
To byłby ten sam efekt.
A to kropelkowanie moim zdaniem po prostu było spowodowane przez opryskiwacz, przez tą mgiełkę delikatną.
Czasne. Zobaczymy teraz.
Ale co, kwas? No zobacz, ale tu już nie ma wosku, więc to moim zdaniem...
Mhm.
Dokładnie, to już jest pusto.
A, no. A zobacz, tutaj jednak na tej powłoce nic, nic się złego nie wydarzyło, bo przy spłukiwaniu było widać, jak ta woda ucieka, jak odpycha tą wodę, a tutaj już szło taflą wszystko.
Mhm.
Podsumowując, kwasior do felg nie zaszkodził powłoce. Pre-wash mocny, silny też nie zaszkodził powłoce, ale wosku nie ma.
Zjadł go.
Zjadł, więc no, to dopiero było dobrze widać w momencie, gdy mocnym ciśnieniem wody spłukaliśmy maskę. Widać, że po stronie powłoki ta woda cały czas jest odprowadzana, to hydro działa, tutaj woda już spływa całkowicie taflą. No cóż, wosk lekko nie miał, bo dostał naprawdę dawkę mocnej chemii.
Mhm.
No ale też nie wiemy do końca, co jest na myjniach bezdotykowych wlewane do zbiorników. W związku z tym, mimo wszystko,
Chwalą się, że są zazwyczaj neutralne P H.
Chwalić się można wszystkim, natomiast nie do końca tak może być, bo jednak cena czyni cuda i wiesz, nie wiadomo co na przemysłówce tam przy takich dużych ilościach jest stosowane.
Mhm.
No więc chyba powłoka będzie lepszym rozwiązaniem. Więc wiecie już, jak zaaplikować powłokę w domowych warunkach. No i za trzysta parę złotych możecie sobie zabezpieczyć całkiem dobrze auto i jak widzicie, to zabezpieczenie jest odporne na silną chemię, a wosk po potraktowaniu taką nieznanego pochodzenia chemią bądź silną chemią, no po prostu on wpłynie.
Zaznaczmy, tani wosk K dwa.
Tani wosk zdecydowanie, ale Marcin, no powiem Ci szczerze, że trochę w temacie siedzę i trochę tam tej wiedzy liznąłem i powiem Ci szczerze, że nawet jakbyśmy tu fuso nałożyli, moim zdaniem e, wrzucilibyśmy na niego kwas, czy takiego jakiegoś dimera, prewosza, cokolwiek silnego, to nie ma siły na to, no wiesz, to jest tylko wosk.
Mhm. Czy tego pre-washa to...
To są preparaty bardzo mocne, które też służą do zdejmowania wosku, więc zaczynamy od tego, że musimy mieć wiedzę, jaką felgę w samochodzie posiadamy.
Jasne.
Tak.
Aluminiowa, stalowa, polerowana, lakierowana, chromowana i tak dalej.
Aluminiowa.
Wiesz dlaczego? Bo od tego zależy oczywiście chemia, którą dobierzemy do mycia.
Nie mam pojęcia.
A dobranie złej chemii w przypadku e, na przykład kwasu do felgi polerowanej, chromowanej skończy się plamami, wyżerami, problemami.
Źle.
No dobra, ale felgę polerowaną nie mamy zabezpieczoną jakimś lakierem bezbarwnym?
No są, ale to nie ma znaczenia.
Choć nie zawsze, choć nie zawsze.
Niektóre, choć nie zawsze.
Mhm.
Pamiętaj, że polerowanie wibracyjne chyba to się nazywa, tak?
Tak, tak.
Felg. To, to jest niczym niezabezpieczony goły, świecący się, świecący
Mhm.
Goły metal. Goły metal.
się alum... Tak, goły metal. W związku z tym
Kwasiur pewnie zje.
O.
od razu powstaną białe plamy i tak dalej. Więc
O kurczę.
Ciężkie do ściągnięcia.
najprostszą felgą do mycia, do pielęgnacji jest po prostu felga lakierowana. I też waż, ważna uwaga, nie myjemy felg, gdy są koła gorące, czyli po, po jakiejś trasie, po upalaniu.
Tak, nie nakładamy na ciepłe.
Mocniej może zareagować, uszkodzić, to nie? Coś takiego się może wydarzyć.
Tak, tak.
Mogą zostać też plamy.
Dokładnie. E, środki
Może tu tak plamy zostały?
Kto wie, czy nie?
możliwe, ale to są bardziej water spoty, wiesz, wydaje nam się.
Tak, też mi się wydaje, że po myjni bezdotykowej.
Tak, więc przede wszystkim e, nie aplikujemy chemii na rozgrzaną felgę, na rozgrzane hamulce.
Ej, czerwona jest, Andrzej! Czyń swoją powinno.
Dobra, dawaj.
Drugą też! No, teraz jest troszkę.
Ile mamy po te teście Janusza?
Siedem.
siedem setek? Ło, to to jest już.
Dużo, dużo, no. Czyli jednak woda im szkodzi.
Woda szkodzi.
E, to jest taka złota zasada.
Mhm.
Po drugie, e, nie aplikujemy chemii zbyt wcześnie. Czyli na przykład często jest sytuacja taka, że stoimy na myjni, na myjni bezdotykowej w kolejce, przed nami są cztery samochody, a tobie już tam dzwoneczek, wiesz, światełko,
Tak.
A
Żeby już...
pry, prysnę już, żeby lepiej wyżarło.
wcześniej prysnę, lepiej rozpuści.
I wiesz, problem się robi taki, że jak jest ciepło na zewnątrz, albo te koła są nawet nie gorące, ale ciepłe, to zaschnie.
No tak. Ciepłe.
No i co? Jakich środków używamy w przypadku felgi lakierowanej? Kwas, deironizer,
Kwas, deironizer,
W takiej kolejności?
Nie. Z reguły deironizer jako pierwszy.
Tak, jako pierwszy, tak. Można nawet e, użyć po prostu po deironizerze, rzucić sobie pianę e,
Dobra.
Na przykład.
na, na niego i zostawić na tą minutkę po prostu przy płukaniu samochodu, po prostu spłukujemy wszystko i...
Tak.
Okej, to już mam takie pierwsze pytanie. Przyjeżdżam na myjnię, psikam sobie deironizerem, on sobie tam podziała, spłukuje i co? Suszę tą felgę, żeby kwas prysnąć? No wiecie, mam kolejkę za sobą, nie?
Nie, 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 nie.
Strąbią mnie zaraz.
Ja często robię tak, jeśli mam na przykład bardzo mocno brudną felgę, to tak jak Darek mówi, psikam sobie deironizerem, spłukuję albo nakładam pianę, spłukuję całe auto i dopiero potem przechodzę do właściwego mycia felgi, na przykład mocniejszym środkiem kwasowym albo jeszcze raz deironizerem. Tylko wtedy już to drugie użycie środka koniecznie z pędzlem, albo ze szczotką, albo z rękawicą dedykowaną już stricte do felgi.
Mhm. Ja mam jeszcze jedno takie pytanie, bo przypatrzcie się felgą w Abarciku, a dokładnie śrubą.
Mhm.
Widzicie? Są zardzewiałe.
Mhm.
Kwas, że tak powiem, powoduje taki efekt do felg?
Mm.
A raczej?
Ja bar- nie, bardziej moim zdaniem chyba sól drogowa, sól
Nie?
E, warunki, tak.
jakieś takie po, po, pozi-, pozimowe, nie?
Mhm.
No mamy taką pogodę, jaką mamy.
Czyli bezpieczne jest pod tym względem. Dobra.
Tak, tak.
Kup sobie czarne śruby, albo jakaś anoda, albo kapturki sobie kup na przykład.
Zasłonić, żeby nie było widać.
Wciśnij.
Jeszcze temat opony nam został.
Tak, temat opony, pielęgnacja opony to jest też bardzo ważna rzecz. Przede wszystkim e, oponę należy odpowiednio wyczyścić. Czego potrzebujemy?
Dedykowanym środkiem jakimś.
Środek do czyszczenia gumy, odpowiednia szczotka, najlepiej szczotką wyszczotkować tą oponę.
Mhm.
Ścianka opony, zresztą co ja będę, co ja będę uczył mistrza branży oponiarsko-częściowej?
Nie jest gładka, nie? Nie, ja, ja część, ja część.
Nie, wiem, wiem, ale wiesz, o co chodzi. Ta ściana nigdy nie jest gładka. Producenci teraz e, mają taki wyścig stylistyczny, wiesz, żeby te wzory na...
Wzory. No tu nawet jest, nawet tutaj jest widać.
Tak, błoto, cały brud drogowy, to wszystko się e, wbija w tą ściankę opony. No i potrzebujemy czegoś, co tam w te wszystkie zakamarki nam wejdzie, czyli szczotka na przykład do szorowania. No i używamy do tego, tak jak wspomniałem, środka do czyszczenia gumy.
Mhm.
Potem spłukujemy to wszystko wodą, no i mamy dwie szkoły. Dwa różne środki, w zasadzie więcej rodzajów środków do konserwacji opon, czyli tak zwanych dressingów do opon. Przede wszystkim wykończenie. Mat, satyna, połysk. Najbardziej popularny, najlepiej wyglądający satyna, czyli taki półmat, półpołysk.
Chyba satyna.
Mat praktycznie go nie widać na oponie, a świecący turbo, no to wiesz, to jest show and shine, wystawy samochodowe i tak dalej, kiedyś bardzo modny, chociaż do dzisiaj jednym z moich ulubionych środków do pielęgnacji opon jest na przykład Endurance firmy Meguiar's.
Mhm. No. Mhm.
Bardzo pięknie pachnący, ale on zostawia naprawdę taki głęboki połysk i dobrze to wygląda, ale na wystawach.
Jakbyś plakiem popsikał.
Tak.
Czy na uszczelki też możemy nałożyć taki dressing, na, co na opony?
Wiesz co, uszczelki są gumowe. W związku z tym teoretycznie możemy, ale do uszczelek są os- osobne preparaty, to już jest osobna grupa produktów. Przede wszystkim do uszczelek na przykład tych wewnętrznych, które mamy No w środku nie, no mamy.
Okej. No jest.
Eee, są takie specjalne sztyfty, ale one służą, wiesz, do tego, żeby ją natłuścić przed zimą, żeby po myciu nie sklejała się, nie, nie mroziła.
Tak. Mi tu bardziej chodziło o te zewnętrzne, nie?
No to możemy zastosować do tego jak najbardziej e, taki dressing do opon, aczkolwiek ja bym tutaj raczej się w to nie bawił, chyba że to będzie matowe wykończenie, to będzie dobrze wyglądać.
Mhm.
Natomiast część dressingów do opon, to jest też ważna informacja, nadaje się na przykład do pielęgnacji plastików zewnętrznych nielakierowanych, czyli tych typowych struktur. Coś takiego na przykład, czy to, dokładnie. To też warto sobie przeczytać e, e, instrukcję producenta na opakowaniu, bo bardzo często możemy kupić dwa w jednym, czyli środek do pielęgnacji opon i plastików zewnętrznych na przykład.
Okej, o, no to... Mhm. Dobra, to myślę, że bierzemy się do roboty.
Tak jest. No i mamy nasze koło wyczyszczone, oponę zaimpregnowaną, nie do końca nabłyszczoną, bo wybraliśmy taki efekt matowo-satynowy, ale moim zdaniem to, to wygląda dobrze.
Fajnie wygląda.
Fajnie komponuje się z matową felgą. Czy coś jeszcze chciałbyś dodać w tym odcinku?
Dobra. No ja myślę, że nie.
A to ja myślę, że już to zakończyliśmy.
Nie? E? A, ale to pożegnamy się.
No to cześć, bo ja już skończyłem swoją robotę, tobie została jeszcze jedna felga. Widzimy się w następnym odcinku. Ciao!
Okej. <laughs> Zachciało mi się filmików. Tutoriale. Ale może Darek mnie zatrudni. <laughs> Po godzinach będę.